Trauma. Jest kilka metod terapii, które pozwalają poradzić sobie z traumą, przepracować ją. Specjalistą, który zajmuje się leczeniem traumy, jest psychotraumatolog. Musicie wiedzieć o jednym. Żaden psychoterapeuta, żaden specjalista nie jest w stanie wyleczyć was całkowicie z traumy. Nie jest w stanie wymazać waszego doświadczenia, sprawić, żebyście zapomnieli. To wy sami musicie w swoim umyśle przepracować tą traumę. Jest terapia, którą stosuje się w przypadku traumy. Nazywa się ona E M D R. Możecie sobie o niej przeczytać. To jest terapia kosztowna. Kolejna terapia, o której zresztą wspomniałam, to terapia sztuką. Poprzez malowanie, rysowanie, komponowanie czy kreatywne pisanie o doświadczeniu przykrym, traumatycznym. Możecie namalować swoje emocje, wyrzucić z siebie to, co was boli, z waszego wnętrza. Możecie też namalować sytuację nieco zmienioną, rozwiązanie tej traumatycznej sytuacji, czy też napisać opowiadanie z happy endem. Liczy się proces tworzenia, a nie umiejętności, talent. Możecie wrócić do tego traumatycznego wydarzenia, zmodyfikować je w waszym umyśle i w zmienionej formie wyrazić poprzez rysunek czy w formie książki, opowiadania. Kolejna terapia to terapia dziecko wewnętrzne, tak się nazywa, Inner Child. Twórcą tej terapii, człowiekiem, który opracował ją, był John Bradshaw. Ten pan już nie żyje, zmarł w dwa tysiące szesnastym roku. Studiował filozofię, teologię, psychologię. Prowadził swoje programy w amerykańskiej telewizji. On sam doświadczył w dzieciństwie przykrych wydarzeń. Napisał kilka książek związanych właśnie z tą terapią. Jego sesje możecie zobaczyć w internecie, poszukać filmów. Na czym polega ta terapia? Ta terapia polega na tym, że jako dorośli w tej, w tej formie, jakiej jesteście, bądź wyobrażając sobie idealnych, doskonałych rodziców, wracacie do przeszłości, do tego momentu traumatycznego, w którym doświadczyliście traumy, traumy z dzieciństwa. Odnajdujecie to dziecko, siebie, podchodzicie do niego i mówicie: rozumiem, co czujesz.
Masz prawo tak się czuć. Wiem, że cierpisz. Obejmujesz to dziecko. Mówisz do niego: od teraz biorę za ciebie odpowiedzialność. Będę cię prowadzić. Zaopiekuję się tobą. I zabierasz to dziecko ze sobą. Wracasz do tej przeszłości i po prostu zabierasz siebie, bo to dziecko utknęło w tym momencie emocjonalnie, w tamtym wydarzeniu. Można też zmodyfikować, zmienić bieg wydarzeń, wracając do przeszłości i zabierając to dziecko ze sobą. Jeżeli jest tam oprawca, to można stawić mu czoło, powiedzieć: nie boję się ciebie, nie zrobisz mi krzywdy, odepchnąć go. Ta terapia, dziecko wewnętrzne, jest zupełnie za darmo. Oczywiście można zakupić książkę Johna Bradshawa i poczytać coś więcej na ten temat.